Capella Musica Gnesnensis przypomniała muzykę baroku. Zespół wykonał symfonię zapomnianego kompozytora Jana Wańskiego sprzed ponad 100 lat. Koncert 16-osobowego zespołu muzyków był oklaskiwany w katedrze gnieźnieńskiej.
Capella Musica Gnesnensis tak naprawdę funkcjonowała tutaj w przestrzeni miejskiej przez bardzo wiele lat. Te najstarsze zapiski, które mamy, sięgają XVI wieku, że właśnie zespół instrumentalny działał tutaj na terenie Gniezna. On został rozwiązany w 1914 roku i jakby główną ideą były materiały muzyczne, które są zachowane tutaj w Gnieźnie. Większość z nich naprawdę w bardzo dobrym stanie. Są to muzykalia, o których wiedzą tak naprawdę tylko muzykolodzy i to naprawdę z wąskiego grona, którzy się naprawdę interesują tą muzyką dawną polską. Ale większość tych dzieł nie została wydana w formie partytur, nie została nigdy nagrana, więc tak naprawdę nie mamy żadnego materiału tak naprawdę porównawczego z to, co się działo tutaj u nas w Gnieźnie w kontekście ogólnopolskim czy nawet europejskim. Dlatego też Capella Musica Gnesnensis, żeby ponownie dotrzeć do źródeł, wykonać to, co kiedyś było grywane w Gnieźnie, to, co było komponowane tutaj dla mieszkańców, dla miasta, no, w tej właśnie przestrzeni wykonywane również, dlatego tym bardziej ten koncert jest dla nas bardzo wyjątkowy. Współcześnie zespół Musica Gnesnensis to jest zespół instrumentalny, który specjalizuje się w wykonawstwie historycznym. Także muzyków, których zapraszamy do udziału tutaj w tym projekcie, to są muzycy, którzy mają ogromną wiedzę, doświadczenie, dodatkowe studia, nieczęsto kończone w uczelniach zagranicznych, specjalne instrumentarium, które odpowiada temu, na jakich instrumentach wykonywano tą muzykę właśnie na przełomie XVIII-XIX wieku. Wykonujemy ją w obniżonym stroju 430 Hz, gdzie współcześnie jest wykorzystywane 440. Wszystko po to, aby jak najlepiej i jak najbliżej oddać słuchaczom to, jak ta muzyka mogła brzmieć tutaj właśnie w Gnieźnie w katedrze.
Kompozytorem jest Jan Wański, czyli Wielkopolanin. Akurat te kompozycje, znaczy sięgnęliśmy po nie dlatego, że wszystkie te dwie symfonie, które dzisiaj wykonamy na koncercie oraz trzecią, którą jeszcze również zarejestrujemy, zachowały się tutaj w Gnieźnie w archiwum katedralnym. Nie wiadomo do końca, czy to są faktycznie jego manuskrypty, czy jedynie odpisy tych symfonii. Natomiast na pewno wiemy, że je skomponował. Są oparte, dwie symfonie, które wykonamy na koncercie, są oparte na motywach zaginionych niestety oper Wańskiego, czyli Pasterz nad Wisłą oraz Kmiotek. Bardzo się cieszę, że spotkał mnie ten zaszczyt poprowadzenia zespołu Capella Musica Gnesnensis właśnie z kompozycjami, z tym programem z kompozycjami Jana Wańskiego, gdyż Bukowiec Górny, w którym Jan Wański się urodził, jest oddalony zaledwie 4 km od Włoszakowic, w których to urodził się mój tata. Także są to moje strony, bardzo mi, bardzo mi bliskie, strony mojego dzieciństwa. Również w tym samym Włoszakowicach urodził się Karol Kurpiński, którego Jan Wański był wujkiem, bratem matki Karola Kurpińskiego i również jego pierwszym nauczycielem. Także to jest dość ważna, dość istotna postać w historii polskiej muzyki, która miała ogromny wpływ na, jak wiemy, skoro nauczył Kurpińskiego, twórcę w zasadzie polskiej opery narodowej, stylu narodowego, z którego potem Moniuszko czerpał również pełnymi garściami, więc można tą linię właśnie Wański, Kurpiński, Moniuszko, ona miała gdzieś tutaj swoje korzenie w Wielkopolsce i bardzo jesteśmy z tego dumni, bardzo się cieszymy. Ja zwłaszcza się bardzo cieszę, że mogę brać udział w tym przedsięwzięciu, nagrać tę symfonię na instrumentach dawnych i jakby troszeczkę na nowo tą muzykę światu ukazać. Są to bardzo ciekawe kompozycje, gdyż to jest już końcówka XVIII wieku, czyli już generalnie czas dojrzałego klasycyzmu. To już Mozart pisał wtedy w tym czasie swoje ostatnie symfonie, już Pomału wchodziły do sal koncertowych symfonie Beethovena, już zaczynał się ten styl romantyczny. W Polsce to troszeczkę inaczej jeszcze wyglądało, gdyż głównie ta muzyka była pisana dla konkretnych kapel w konkretnych miejscach. I nie zawsze jeszcze do nie wszystkich miast w Polsce wtedy docierało pełne instrumentarium. Dlatego na przykład w dwóch tych symfoniach, które dziś wykonamy na koncercie, jest tylko na przykład jeden róg. Już w tej trzeciej są dwa rogi, czyli znaczy się, że już miał do dyspozycji dwa takie instrumenty, no i tak dalej, i tak dalej. Nie mamy tutaj jeszcze obojów, być może akurat tam, gdzie tworzył tę symfonię, tych obojów nie miał do dyspozycji. Dlatego to troszkę ten skład jest też inaczej wygląda niż skład takich instrumentalnych już symfonii dużych, które były w tym czasie pisane. Także no, pisali na to, co mieli akurat pod ręką. Zachowały się również w tych odpisach cyfry przy partii basowej oznaczające, że ktoś realizował partię continuo również zapewne na klawesynie bądź pianoforte. Raczej to w tym czasie był jeszcze klawesyn. Dlatego zdecydowaliśmy się również użyć klawesynów podczas naszego koncertu i nagrań, żeby to też oddać, on miał ubogacać barwę, gdyż zapewne nie było aż tylu instrumentalistów w danym miejscu i skorzystamy też z tej możliwości, żeby tą gramy też również w niedużym składzie i z tego klawesynu skorzystamy. Także mam nadzieję, że w miarę blisko oddamy nastrój z czasów, kiedy te symfonie faktycznie, te utwory były wykonywane.
Nagranie z koncertu było rejestrowane. Nie wiadomo jednak jeszcze, kiedy zostanie wydane na płycie.